Córka Józefowicza i Urbańskiej wystąpiła w teatrze ojca. Oto jak śpiewa. Internauci wydali werdykt. W studiu Buffo odbyła się premiera musicalu Romeo i Julia. W rolę tytułowej bohaterki wcieliła się Kalina Józefowicz, co spotkało się z ogromnym zainteresowaniem publiczności. Nagranie śpiewającej córki Nataszy Urbańskiej i Janusza Józefowicza szybko podbiło serca internautów. Posłuchajcie sami. O związku Nataszy Urbańskiej i Janusza Józefowicza mówi się od lat. Mimo licznych spekulacji dotyczących ich ewentualnego rozwodu, małżeństwo, które dzieli osiemnaście lat, od blisko dwóch dekad udowadnia, że potrafi przetrwać wiele kryzysów. Para doczekała się córki, która trzynastego grudnia będzie obchodzić siedemnaste urodziny. Jak wygląda i czym się zajmuje Kalina Józefowicz? Wystarczy spojrzeć na jedno z najnowszych nagrań opublikowanych w mediach społecznościowych Teatru Studio Buffo. Córka Nataszy Urbańskiej i Janusza Józefowicza zagrała w musicalu. Świadkami występu córki Janusza Józefowicza i Nataszy Urbańskiej byli ci, którzy udali się na przedstawienie do studia Buffo szesnastego października. W mediach społecznościowych pojawiło się wiele pozytywnych komentarzy na temat debiutu Kaliny Józefowicz w roli Julii. Internauci zwracali uwagę na jej talent wokalny oraz podobieństwo do rodziców. Orety, jaka ona podobna do mamy. Ekscytowała się jedna z internautek. Gratulacje, pięknie śpiewasz, Kalina, dodała inna z pań. Ile dzieci ma Janusz Józefowicz? Janusz Józefowicz jest ojcem dwóch córek oraz syna. Zanim związał się z Nataszą Urbańską i doczekał się Kaliny, był mężem Danuty. Owocem ich długiego związku jest Kamila, która w tym roku skończyła czterdzieści dwa lat, oraz trzydziestodwuletni Jakub, którego widzowie M jak Miłość mogą kojarzyć z roli Łukasza Wojciechowskiego.